Szpital Mariacki w Hamburgu. Ołtarz niezwykły, śliczny ołtarz. Szpital, w którym duszpasterzem był ksiądz Józef Woźniak, kapelanem. Ten szpital podczas wojny trzy razy ratowała Matka Boska. Lotnicy angielscy widzieli mur i Matkę Boską. I mogli zbombardować szpitala, gdzie modlono się na różańcu przed obrazem Matki Boskiej. Ten szpital odwiedził dwa razy nuncjusz papieski Pacelli, który przybywał do Hamburga, gdzie czwartego lipca dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku zmarł na wygnaniu święty papież Benedykt piąty, a Pius dwunasty urodził się w rocznicę urodzin Benedykta piątego w Rzymie drugiego marca dziewięćset piętnastego roku urodził się Benedykt piąty, drugiego marca tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku w Rzymie. W tym samym miejscu urodził się Pius dwunasty, ostatni papież. Była to sześćdziesiąta szósta rocznica urodzin Leona trzynastego. Matka Boża, patronka Hamburga, widzi walkę, która się tu toczy. Miasta jej oddanego, gdzie klasztory wybudowali, budowali przodkowie polskiej królowej Małgorzaty Brandenburskiej, święty Franciszkanin Adolf czwarty, syn Adolfa trzeciego, założyciela Nowego Hamburga, wnuk Adolfa drugiego, założyciela Lübeck. W Lübece skazano na karę śmierci dwudziestego trzeciego czerwca w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku trzech kapłanów i pastora, żeby ich zgilotynować dziesiątego listopada w czterdziestym trzecim roku w Hamburgu. Mówił o nich papież Franciszek dwunastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku tutaj w Hamburgu, włączając się w światowy program niszczenia człowieczeństwa, przejęcie władzy przez arystokratów świata, wydany dwunastego października w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku, zakończony przez Franciszka dwunastego października w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Rzymie. Sygnał do koronawirusa dał w Bari.
Bari dwudziestego trzeciego lutego w dwa tysiące dwudziestym roku. W Bari, gdzie drugiego grudnia w tysiąc czterysta czterdziestym trzecim roku doszło do, do tragedii, gdyż Amerykanie zgromadzili tonę gazu musztardowego, który miał być rzucony na większe miasta niemieckie, wytruć wszystkich i bez przelewu krwi chcieli wejść. Ale to teraz bez przelewu krwi ogarnęło cały świat. Udał się program? Matko Boża, Ty wszystko wiesz. Dziękujemy Ci za księdza Michała Woźnickiego, obrońcę Mszy Świętej Trydenckiej w byłym klasztorze Dominikanek z tysiąc dwieście osiemdziesiątego drugiego roku. Dziękujemy Ci za wszystkich wiernych w wierze katolickiej. Prosimy Cię, Matko Boża, chroń nas. Chroń nasze rodziny. Kto szuka prawdy, szuka Boga. Dziękuję Ci, siostro Faustyno, że tutaj w tym kościele dałaś mi znak o Twojej beatyfikacji. Byłam na Twojej kanonizacji, ale nie wiedziałam, nie znałam prawdy. Jezu, ufam Tobie. Matko Boża rodzinach, Matko Boża nadziei, proszę Ciebie również za przyczyną Hermana Cohena, Augustyna Marii od Najświętszego Sakramentu, który urodził się w Hamburgu dziesiątego listopada w tysiąc osiemset dwudziestym roku i odszedł do Ciebie dwudziestego stycznia w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku. Jezu, ufam Tobie. Wszyscy święci, wstawiajcie się za nami. Wszyscy kapłani, którzy dali życie za świętą wiarę katolicką, wstawiajcie się za nami.